Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie chciałem Was zachęcić do korzystania ze sklepu z telefonami komórkowymi serwisu komórkowego, który znajduje się w Bytomiu przy ulicy Kolejowej osiemnaście w markecie Simply, czyli przy dworcu kolejowym. W markecie tym znajdziemy taki punkt tutaj na pasażu, czyli x fon kropka com kropka p l. Wewnątrz znajdziecie bardzo dużo różnych ciekawych smartfonów, innych elektronicznych gadżetów, które możecie sobie kupić, jeżeli będziecie potrzebować wymienić baterię, czy wykonać naprawę telefonu skomplikowaną, nieskomplikowaną, wymiana szybki, wyświetlacza, ekranu, czy po prostu uzyskać jakiejś dobrej porady, to zapraszam Was do korzystania z tego punktu w Bytomiu i zachęcam Was także do polubienia profilu X-FON na Facebooku, gdzie będziecie mogli uzyskać różnego rodzaju ciekawe oferty, ale także i o coś zapytać pracowników właśnie X-Fona. Ceny są bardzo dobre, różnego rodzaju akcesoria, produkty także w bardzo dobrych okazyjnych cenach. Punkt mieści się w bardzo dobrej lokalizacji, tak więc jeżeli potrzebujecie coś naprawić czy coś kupić, uzyskać poradę, naprawdę szczerze Wam polecam, sam korzystam i różnego rodzaju ciekawe filmy z różnego rodzaju produktami znajdziecie na moim kanale forum wiedzy kropka p l. Jak widzicie, asortyment bardzo bogaty. Przy okazji, przy okazji na pasażu znajdziecie ekran, który pokazuje różne ciekawe informacje dla klientów. Tak więc jeszcze raz zachęcam Was do korzystania z x fon kropka com kropka p l w Bytomiu. Trzymajcie się, pozdrawiam.